Czy kołatania serca mogą być związane z menopauzą? Porozmawiajmy o kołataniu serca w menopauzie, bo to nie zawsze jest tylko stres. Badania pokazują, że nawet czterdzieści dwa procent kobiet w perimenopauzie oraz aż pięćdziesiąt cztery procent kobiet po menopauzie doświadcza kołatań serca. I aż osiemdziesiąt siedem procent z tych kobiet uważa, że te objawy wymagają leczenia. Mimo to te objawy są często umniejszane, uznawane za normalne albo przypisywane wyłącznie stresowi, nerwom, psychosomatyce. Tymczasem kołatania serca odpowiadają za aż szesnaście procent wizyt u lekarza pierwszego kontaktu. To nie jest rzadki objaw, to objaw masowy. I teraz coś bardzo trudnego, ale ważnego. Przez lata kobiece objawy kardiologiczne były bagatelizowane. Zdarza się, że prawdziwe zdarzenie sercowe zostaje przeoczone, bo pierwsze sygnały, czyli kołatania, zostały zlekceważone. W sercu mamy tak zwany węzeł zatokowo-przedsionkowy, który steruje naszym rytmem. Na nim znajdują się receptory estrogenowe. Kiedy estrogeny zaczynają spadać, rytm serca może się zacząć rozjeżdżać. Pojawiają się uczucia kołatania, nierównego bicia, przeskoków. Kołatanie serca w menopauzie nie zawsze oznacza coś groźnego, ale zawsze wymaga sprawdzenia. Nie tłumacz wszystkiego stresem. Jeśli masz kołatania serca, masz uczucie nierównego bicia serca, masz nagłe uderzenia w klatce piersiowej, zgłoś się do lekarza. Tak, rozmawiajmy o tym. Po więcej wskazówek odnośnie menopauzy zaobserwuj mój profil.